To, że widzami mojego kanału często są koneserzy i znawcy mechaniki BMW i to wysokiej klasy, często można zobaczyć w komentarzach. I ostatnio pojawił się taki bardzo ciekawy komentarz osoby, która ma potężną wiedzę na temat układów wtryskowych i powiedziała to niezależnie to, co ja zawsze powtarzam, że mechanicy starej daty, ci, którzy w latach 80., 90. rzeźbili przy samochodach, nie mają zielonego pojęcia, że z nadejściem epoki CP4, czyli diesli, pomp wtryskowych wysokiego ciśnienia, konieczna jest specjalna procedura odpowietrzania pompy wysokiego ciśnienia po jej zmianie lub po tym, jak brakło paliwa w baku. A mechanicy starej daty po prostu kręcą silnikiem, tak jak w benzyniakach, i on po pewnym czasie zapali. I ten diesel też po pewnym czasie zapali, ale po kilku tysiącach kilometrów nawet nowa pompa ulegnie zatarciu, pójdą opiłki na wtryski. To jest pompa akurat do N57, które mam w sprzedaży, a to jest wtrysk boszowski do B47. O dziwo pasujący bezproblemowo do N57, czyli właśnie do tej pompy, która tutaj sobie leży, i N57S, takiej mocniejszej wersji. Ale wracając do pompy, niestety musicie specjalną procedurę i uzmysłowić swoim kobietom, że jak auto nie chce jechać, to żeby zadzwoniła do Was, a może najpierw sprawdziła, czy macie paliwo w baku. I nawet jak zatankuje, nie powinna nim ruszać. Ona się do tego nie przyzna pewnie, więc macie w takie 20-30 tysięcy w plecy niestety. Bądźcie ostrożni. Pompy się zajeżdżają, powietrze potrafi po prostu ją zniszczyć. Pompa z tym zaworem nowa 9137 zł w BMW. Sam zawór kosztuje 1023. U mnie w o wiele lepszej cenie. I musicie oczywiście w serwisie starą oddać. Ja złomu nie zbieram, także starej nie przyjmuję. Możecie sobie ją prywatnie sprzedać. Więcej info w opisie filmu. Zachęcam do subskrypcji, dawania dislike'ów dla tych wrednych, którzy nie lubią mnie. Pozdrawiam serdecznie.